Witajcie moje pszczółeczki, witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta i dzisiaj zaczniemy sobie nasz pierwszy dzień na Palionowie, ale przedtem pamiętajcie o łapeczce do góry i subskrypcji. Już przechodzimy do odcineczka. Jesteśmy już, jak widzicie widzowie, na Palionowie. Ja troszeczkę pokopałem, powiem wam, przed odcineczkiem, mam troszeczkę żelaznej zbroi, jak widzicie, w skrzynce. Też mam parę itemów, nie za dużo, ale wiecie, tak po prostu sobie pokopałem tutaj i wszedłem, ale wiecie, co mnie tutaj dziwi? Bo jest pewna rzecz tutaj, która naprawdę, no, nie jest dobra, nie jest ciekawa. Zobaczcie, co się stało z moim domem. Ja w to nie wierzę po prostu. Czy wy widzicie, co tu się stało? Ja zamiast szyby mam kraty i oprócz tego mam drzwi postawione za, zamiast po prostu moich drewnianych na żelazne. Wygląda mi to na to, że ktoś specjalnie próbuje, żebym ja nie mógł do mojego domu wejść. A tak być po prostu nie może. Przecież to był mój dom. To był mój dom od samego początku, jako syn Paliona i wydaje mi się, że ktoś tutaj macza w tym palce i nie chce, żebyśmy weszli do mojego domu. Nie wiem tak naprawdę dlaczego. Ja nie pamiętam, żebyśmy jakieś tam rzeczy schowali, ale w sumie patrzcie, co ja znalazłem. Ja w to nie wierzę. Patrzcie, widzowie, czy wy to widzicie? No co za w ogóle gałgan postawił tutaj wszędzie żelazne drzwi. Ja sprawdzałem to już wcześniej. Nie da się tutaj wejść, zobaczcie, wszystko jest zamurowane na ostatni guziczek, ale jak wejdziemy tutaj balkonem, no to proszę, widzicie, drzwi po prostu postawione, no iks de, po prostu. Ja nie wiem, czy kto tak pomyślał, ale wydaje mi się, że to mógł być ktoś, który tutaj, że tak powiem, kogoś spotkaliśmy. To wydaje mi się, że to będzie albo Szczypson, albo DEYV. Zaraz coś zobaczymy, ale przed tym mi się chyba wydawało, co prawda, nie wiem, czy to sprawdzę, ale zobaczcie. Właśnie, widzowie, czy wy to widzicie? Tam jest tabliczka! Co? Nie, ja się naprawdę boję, ponieważ y, ja nie wiem na, tak naprawdę, czy to jest tabliczka od, nie wiem, na przykład mam nadzieję DEYV'a albo Szczypsona, to by było mega dobrze, ale co jak to jest tabliczka od jakiegoś Lucyfera? Co jak, co jak on chce tak naprawdę mnie zniszczyć i jak ja to przeczytam, to mnie jakoś zahipnotyzuje? Nie, widzowie, my to musimy uważać, ale jeśli my się nie dowiemy po prostu, co jest w tej tabliczce, to nigdy się po prostu nie dowiemy, co tam pisze, więc ja to przeczytam. Mnie to nie obchodzi, tutaj piszę szybko. Zobaczmy, co tutaj pisze. Przyjdź do mnie, BzyQ. Co? Ale kto to napisał? Czemu nikt się nie podpisał? Widzowie, takie tabliczki, jak ktoś stawia tabliczki, to wiedzcie, że dzieje się coś złego, że coś jest nie tak, ponieważ taka osoba, przyjdź do mnie, BzyQ. Jakby chciała mi to powiedzieć, to by przyszła tutaj do mnie wprost. Wiecie co, kto jest na serwerze? DEYV! Ej, w sumie, to jest możliwe, wiecie co? Ja nie będę niszczyć tej tabliczki, ja ją zostawię i zapytam się DEYV'a, pójdę do niego, on chyba jest w swojej chacie, tylko sprawdzę, czy on tutaj ma wszystkie jakieś przedmioty, ja muszę się przygotować. Słuchajcie, wezmę tutaj wszystko żelazne, mam tarczę założoną na siebie, żeby być mega potężnym i lecimy do DEYV'a, no bo tak być nie może. Kto mi napisał tą tabliczkę i musimy rozwiązać zagadkę mojego domu. Kto ten dom cały zastawił za żelazne drzwi? No tak być nie może. Czemu one są żelazne, jak one miały być drewniane? Ja sobie tam odłożyłem parę itemów, a ich nie mam. Widzowie, nie mam tych itemów, no i nie jest naprawdę kolorowo. No dobra, jesteśmy już naprawdę blisko tutaj domu DEYV'a. Chyba on tutaj jest, czy ja go gdzieś tutaj widziałem, czy mi się wydaje? Zaraz tutaj lecimy i... Halo! DEYV! Jesteś tutaj! Halo! No nie no, widzowie, nie ma go! Co, Co się stało?
Ej, co się drzesz pod moim domkiem?
Co?
Czego?
Co ty robisz? W ogóle, halo, skąd tutaj przyszedłeś?
Czego?
Cześć, słuchaj, o ja cię kręcę, ja ci tu zlagowało.
Co? Ale dlaczego się co krzyczysz?
No bo, no bo słuchaj, no bo ja ciebie nie widziałem, no bo nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, no.
Krzyczysz?
Myślałem, że jesteś gdzieś tam na górze w sypialni, ty masz na samej górze sypialni.
Ja byłem, ja byłem na mszy.
Jak to na mszy? Ale przecież dzisiaj nie ma niedzieli. Ach, szkoda gadać, słuchaj. Jest pewna rzecz, która mnie naprawdę tutaj niepokoi. Ty, wiesz co, ty chyba coś o tym wiesz. Ty myślisz, że coś o tym wiesz, musisz za mną pójść, bo bardzo możliwe, ja się tak obawiam, słuchaj, że ty tutaj maczałeś palce w pewnej tej sprawie.
No. Ale, ale o co chodzi? O co chodzi?
A już ci mówię, więc ja przyszedłem sobie na serwer, prawda? Miał być mój piękny pierwszy dzień na Palionowie i wiesz, co się okazuje, że mój pierwszy, pierwszy dzień jest tragiczny. Jest naprawdę zły, dzieją się złe rzeczy i musisz tutaj przyjść.
To tak jak pogoda, tak jak pogoda.
No, co ty?
Proszę pana, pogoda może być, że tak powiem, pogoda, no, no słaba, no.
O czym ty mówisz? W każdym razie, zobacz, jest tutaj tabliczka. Ja nie wiem, czy to ty ją napisałeś, ty byłeś na serwerze, więc pomyślałem, że to mógłbyś być ty. No zobacz, no i co ty jeszcze robisz?
Pokaż, pokaż.
Skaczesz po ścianach, po lianach, dobra, przyjdź do mnie, BzyQ. Powiedz mi, czy to ty napisałeś tą tabliczkę, ale bądź ze mną szczery, no dobra? Bez takich jakichś wywijania się, okej?
Nie wiem. Nie no, ja napisałem, no ja napisałem, no i co z tego?
No dobra, dobra, ale posłuchaj, bo jest pewna sprawa.
No miałem do siebie biznes, miałem do siebie biznes.
Masz biznes do mnie, tak? Jaki biznes?
Tak.
Powiedz mi, jaki to jest biznes, bo...
Ten dom, ten dom idzie w destrukcję.
Co? Co? Nie, ale czekaj, czekaj, ja, jak, czy chwila. Czy my się dobrze rozumiemy?
Dwie opcje, nie możesz w nim mieszkać. Albo destrukcja, albo on zostaje w takim stanie, jakim jest i nie możesz tam wchodzić.
Co? Co?
Jedno z tych.
Nie, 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 czekaj, ale my się tak nie umawialiśmy. No nie umawialiśmy się na to, że, że ja niby nie mogę wejść do mojego domu. Zobacz, to jest wszystko zabarykadowane. Jak ja mam we, niby wejść tam? Przecież...
No ale to nie jest twój dom. Ty jesteś teraz w BzyQ, to był dom syna Paliona.
Co? Czyli, czyli co, czyli ja nie mogę, już go, już go nie posiadam, tak?
I jest koniec.
Czyli to nie jest mój dom, już nie mogę go wejść.
Tak.
No, no i co, no i co?
Tak.
I, i tak sobie, i kto, kto będzie miał ten dom w takim razie, jak nie ja?
Eee, no nie, no po prostu zostaje tak, tak na pamiątkę, no. A ty sobie musisz zbudować swój własny nowy.
Co?
No ale itemów też nie masz, ale itemów też nie masz.
No nie, ale... A co, a co jak ja miałem jakieś ważne przedmioty tutaj? Ja nie mogę, dobra.
Nic nie miałeś, nie możesz tam wchodzić. To jest zabarykadowane.
Co? Tak, pewnie mi sprawdziłeś, sprawdziłeś mi wszystkie skrzynki, że nie mam tam że...
Słuchaj.
i sobie zabrałeś, co? O ty, ja ci dam tutaj, ta, no naprawdę, wiesz co, ty, szkoda, no, jak ty możesz się tak zachowywać?
Tak, Pan Jezus powiedział. <laughs>
Powiedz mi, to jest naprawdę, poniższe to jest zachowanie naprawdę, no nieprzyjemne.
Słuchaj.
Ja do mojego domu, żebym nie mógł wejść, niefajne, no bardzo niefajne zachowanie, nie podoba mi się, DEYV, to co zrobiłeś, ja nie mogę, no naprawdę, DEYV, ty mi musisz coś dać, to jest niemożliwe, ja ten dom nie oddam tak łatwo, ja będę do niego walczyć, przecież ty wiesz, jak ile ja go budowałem, to jest niemożliwe. Bo daj mi coś, musisz mi coś dać. Ja mogę ten ci dom sprzedać za, powiedzmy, a zrobię ci zniżkę, załóżmy na przykład sto bloków diamentów, powiedzmy, sto diamentowych bloków mogę ci sprzedać.
Nic, <laughs> nie, słuchaj, nie masz tutaj nic do gadki, bo masz sprawę w sądzie, a jak masz sprawę w sądzie, to nie możesz tutaj, nie będziesz, nie, nie będziesz tutaj mi, kurde, warunków robić ty.
Co? <laughs> O nie! Ja o tym zapomniałem! Nie, DEYV, czekaj, czekaj, ale posłuchaj mnie. Nie, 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 posłuchaj mnie, DEYV, DEYV.
Masz sprawę w sądzie, jesteś zawieszony w sprawach ucznia i nie ma dyskusji w ogóle, ja stąd idę.
Nie, nie, DEYV, DEYV, nie, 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 DEYV, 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 ale posłuchaj mnie, nie, tak być nie może.
Dom jest zabarykadowany do czasu rozwiązania konfliktu, do czasu rozwiązania sprawy w sądzie.
Co? Nie, nie, proszę, tylko nie to!
I jesteś na bruku.
Co?
I, i...
Nie, nie, tak być nie może, DEYV, proszę cię, daj mi jakieś ułaskawienie, ja, mu, ja ci dam jakąś rzecz, dam ci marchewkę, marchewkę ci dam, no bo...
Nie, ale nie, ale nie, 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 synek, słuchaj mnie.
Co? Nie, proszę!
Młody chłopie, nie denerwuj mnie. Je, jesteś, dla mnie jest pan zwykłym, no, więc słuchaj.
Nie, no co? Co? No ja nie mogę, oddaj mi, daj mi jakąś taryfę Dobra, patrz tutaj, patrz co ci dam, dam ci marchewę, dam ci marchewę, świeża marchewa zebrana prosto z mojego ogródka.
Dla mnie, dla mnie jest pan nikim. Ale nie interes, ale ja mam dietę bezmarchewkową. Zresztą, człowieku, słuchaj, jest dieta, znaczy jest, jest ten, jest dieta robiona czekoladowa, więc jak chcesz, to daj mi czekoladę, a jak nie masz, to wypad.
Co? Jak? Marchewki są super! Co? Ja czekoladowa... Nie, ale posłuchaj, ale ja tutaj, ja tutaj się biję o mój dom.
To pierwsze. A po drugie, sprawa w sądzie, to nie jest twój dom, sprawa w sądzie. Je, będzie sprawa w sądzie o rozwikłanie tego domku, z czego niszczymy.
No nie będzie, ale dlaczego? Przecież to był, miał być mój domek, co zawsze był mój domek, a teraz niby nie jest mój domek?
Ale, ale nie, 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 ale, ale, ale patrz.
Co? Dobra, okej.
Ale on był na dowód syna Paliona. Czy, my, czy jesteś synem Paliona?
No tak, no, no niech będzie, okej, okej.
No jesteś, ale, ale, ale jakoś nie widzę po tobie, żebyś był synem Paliona.
No tak, tak, tak.
Więc ten domek jest zarekwirowany do czasu wyjaśnienia sprawy.
No i co z tego? Dobra, okej, w porządku, w porządku, to w takim razie, kto ten domek przejmie, jeżeli nie ja, bo ten domek, on zarośnie, co się z nim stanie? Kto będzie jego właścicielem?
No prawdopodobnie ja go przejmę.
Co? Ty go przejmiesz? Nie no, nie rozśmieszaj mnie. No dlaczego ty nic i co? A co ja z tego będę miał? Dlaczego ty go niby masz przejąć? Po co? Bo, bo jesteś zielony? Bo, bo, bo myślisz, że ci tyle, że ci pozwalam?
A, ale, a, a co?
Że co?
Ale, ale co? Ale, ale co? A co ty, a co ty masz z tego mieć, złodzieju? Nic z tego nie będziesz miał.
No nic, no bo ja go zbudowałem. Ja włożyłem pracę i zbudowałem ten domek.
Pa, zbudowałeś. A, a, a to poproszę dowodzik, poproszę legitymację syna Paliona.
Dowodzik? Dobra, klu- jakieś klucze, tak? Klucze do mojego domu. No nie mogę wejść.
Nie, nie klucze, legitymacja, że jesteś synem Paliona, bo na syna Paliona w papierach jest ten dom napisany.
Jak? Eee... Co? Nie, niemożliwe. Nie, to się nie dzieje.
Tak.
Co? Naprawdę? Gdzie tak piszę?
Tak.
Ja nie pamiętam, żebym podpisywał taki dokument.
No w papierach, w papierach Palionowa, w papierach Palionowa.
Co? No nie! Dlaczego? Ale nie, no musisz mi przynajmniej dać, że tak powiem, wejść. No daj mi dostęp.
No nie, nie dam ci tam wejść, bo to jest zarekwirowane przez, przez niebieskich.
Gdzie ja będę spał? Przecież już jest noc! No DEYV!
Rozumiesz?
<laughs> DEYV, oddaj mi klucze, przynajmniej daj mi wejść się przespać do łóżka.
Ale ja ci nie oddam, niebiescy mają klucze, no nie ja.
Co? No ja nie mogę, dobra, to przynajmniej, wiesz co, okej, to w takim razie daj mi się przespać w twojej chacie w takim razie, bo tego nie może, no co, nie, dobra, ja idę do twojej chaty, a jak mi nie dasz, no w sumie nic ci nie zrobię tak naprawdę, bo mam jeszcze sta...
Nie, to wypadł, kurde, z jakimś grzybem będziesz. Nie właź do mojej chaty, mój zakaz masz.
Nie, nie, wiesz co, a i mam to gdzieś, dobra, idę, słuchaj, ja jestem założony, mam zbroję, mam tarczę, o, o nie, dobra, przepraszam, o nie, nie, przepraszam, tak już nie będę, nie, nie, szybko muszę uciekać, widzowie, dobra, nie, idę ci chatę spalić, idę ci spalić chatę, <laughs> haha, i co, na, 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 tu, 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 jak to, to, dobra, dobra.
Tak? Ja, jak ruszysz tą chatę, to masz przewalone, wiesz o tym. Wiesz o tym? Policja patrzy, już jesteś na celowniku policji.
Co?
Już jesteś na celowniku policji.
Jak to? No, a w sumie...
Już policja cię ściga za właśnie...
Nie, nie, dobra, ale nie bij mnie, przestań mnie bić, już się rozbieram, rozbieram się, nie bij mnie, nie bij mnie, błagam, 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 bo jedno uderzenie, jedno uderzenie mieczem i jest po prostu po mnie.
No, no. Żeby mi to było ostatni raz.
Zobacz, jakie ja mam itemy, powiedz mi, bo to jest mój pierwszy dzień na Palionowie i mógłbyś mi na przykład zapodać jakiś fajny itemek? Ja nie mam dobrych itemków, mam naprawdę słaby...
Trzymaj.
Żartujesz sobie, no co to ma być?
No może, może się przydać, może się przydać.
Co to ma być? Po co mi wiadro puste?
Może się przydać.
Aaaa, dlaczego?
No walnij sobie wiadro, no, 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 no zrób sobie wiadro challenge.
No po co mi to jest? Wiadro challenge na głowę mam sobie wylać. No dzięki, naprawdę mi się przyda, super sprawa.
<laughs>
A może, może jakiś diamencik, może jakiś e, diamencik, szmaragdzik, aha.
Ta, diamencik, tak, tak, diamencik, tak. Tak, weź się odwal, człowieku.
No co? A jakiś, a nie, a nie ma jakiś, nie ma, no jak nie masz pieniędzy, jak ty masz taką chatę postawioną?
Nie mam pieniędzy. <laughs> Zostaw mnie, Menelu, nie mam pieniędzy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty w ogóle spadłeś?
<laughs> No przy dziurze, a przy dziurze, ale nie w dziurze.
Do dziury znowu? No to gdzie jesteś? A, czyli tak się bawisz, a widzę, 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 widzę tutaj.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Co, wodę wodą napełniłeś, świetna sprawa po prostu.
I, i myk jak dzik w paśnik.
No nie, co ty robisz? Nie!
Co to było, widzowie? No ja w to nie wierzę. No, <laughs> nie potrafił.
Słuchaj mnie.
No co? Co? Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty jesteś w swoim domku, czy gdzie? Bo to jest...
W twoim domku. Idziesz, idziesz, chopie, idziesz do sądu za dwa dni.
Jak to? No nie, no proszę cię, no nie rób mi tego, my musimy się tutaj...
Widzimy się w sądzie, ale nie ja ci to robię, tylko, tylko ten, no ta, tak to musi, ale to nie jest pogodzenie, trzeba wyjaśnić spraw w sądzie, no.
My musimy się jakoś pogodzić, no tak być nie może! Ale... Nie, posłuchaj. Co?
Widzimy się w sądzie.
Jaka sprawa w sądzie? No DEYV, powiedz mi, jakaś...
No o domek, o domek, sprawa w sądzie i o to, czy tutaj jesteś, czy jesteś tutaj wy, wy, wy ten, no, wytrącony z biznesu.
Nie... Jak to domek? Ale to był, to był mój domek. Ja jestem, ja jestem tutaj, ja jestem tutaj, na, na medal się spisuję cały czas, robię swoje porządki, czyszczę tutaj wszystko.
Ta, na medal, ta, na medal.
No, no jaki masz problem?
Brud, syf, mogiła i nie ma co jeść.
Co? Jak?
Wszystko wywalone.
<laughs> No, nieprawda. Daję ci marchewki, a ty mówisz, że dieta bezmarchewkowa. To wiesz co, że tak powiem, mi tutaj wybrzydzać jeszcze rzeczy.
A?
To jest, no naprawdę, jesteś tak niemiły dla mnie, że ja tutaj...
Panie, panie, pan dla mnie jest pan nikim.
No co? No o co chodzi? Ja ci dam tutaj nikim, no chociaż ty masz mieczor, więc ci nic nie zrobię, no trochę szkoda. Ale wiesz co ci powiem? Jeszcze zobaczymy. Ty myślisz, że ta sprawa w sądzie, to ty wygrasz ją niby, tak? Ja ci dam tutaj, nie pisz mi tabliczek tutaj żadnych.
No, ale ja napisałem zwykłą tabliczkę.
<laughs> Tak? Zwykłą tabliczkę to pisałeś?
Napisałem zostaw mnie. No tak.
No dobra, dobra, no dobra, to oczy... Okej, dobra, no dobra, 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 w porządku.
Jezus, ale mi nie ufasz.
Co? Skąd ty to masz? Jakie ty masz w ogóle ekwipunki? Przestań, przestań, dobra. Powiedz mi jedną rzecz. Diamencik, proszę cię, na przywitanie. Co? Czekaj, co ty...
Nie mam diamentu.
No proszę cię, ale jakiś fajny, albo przedmiocik.
Nie mam diamentu. Nie mam diamentu! Masz szklankę i napełnij to wodą i się baw się.
Co? O.
Nie mam, nie mam diamentu.
Dobra, wiesz co, wiesz co, ja, ja po prostu nie, no nie wiem co ja mam powiedzieć. Co ty zrobiłeś? Czekaj, czy tutaj szukasz czegoś? Nie, proszę cię, tutaj, o, ja, co tutaj robi? Dobra, ja nie mam pojęcia. Widzowie, ja nie wiem co ten DEYV robi. On mi nie dość, że nie dał, że jest tak skąpy, że mi nie dał, to jeszcze mi, słuchajcie, dom chce zniszczyć, widzicie? No, tak się właśnie kończy pierwszy dzień na świetnym serwerze, jakim jest Palionowo. <laughs> Oczywiście tutaj z Dave'em. No, mam nadzieję, że tutaj chłopak się przemyśli to zachowanie i będę mógł ten dom odzyskać, bo jak ja tego domu nie odzyskam, to to będzie koniec, ja nie będę mieć gdzie mieszkać. Nie dość, że po prostu jest noc, zaraz mnie zjedzą jakieś potwory, nie mam ekwipunku, a on po prostu jeszcze sobie dom zabiera i pewnie będzie sobie z nim mieszkać jeszcze, bo jest bliżej tutaj Palionowa. Ja ci dam, gdzie ty tutaj jesteś? O, ty, dobra, nieważne, to nie ma znaczenia, widzowie. Ja będę się z wami żegnać, bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Subskrybujcie, łapkujcie, widzimy się już jutro o osiemnastej trzydzieści. Pa, pa!